Uwaga! Urban Exploring jest zajęciem skrajnie niebezpiecznym. Film ma charakter dokumentalny, autor nie ponosi konsekwencji za próby naśladowania przedstawionych w nim wydarzeń. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Dzisiaj zabiorę Was do opuszczonego hotelu, który prawdopodobnie nadal jest podłączony do prądu. Bez problemu można uruchomić telewizor, a nawet włączyć światło. W latach świetności obiekt ten mógł pomieścić do 80 osób, posiadał 25 pokoi, większość świetnie wyposażonych, niektóre z nich posiadały nawet własne jacuzzi. Hotel został zamknięty w roku 2014 z powodu pożaru, który wybuchł na drugim piętrze, a same straty szacowano na ponad 100 tysięcy złotych. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dziękuję wszystkim, którzy już to zrobili. Trzymajcie się i miłego oglądania.
Dawaj szybko. To jest cicho. Nagrywa?
Czerwone.
Zobacz, ile to jest zamrażarek. Strasznie dużo. Zawsze mam taki stres, jak zaglądam w takie miejsca, bo naprawdę nikt nigdy nie wie, co w takim czymś może leżeć. Tak naprawdę jest to obiekt opuszczony i możemy znaleźć tutaj tak naprawdę wszystko. To jest chyba stara lodówka, stare drzwi, a tutaj jest jakaś większa lodówka albo też ala zamrażarka. Pełno różnego rodzaju, słuchajcie, narzędzi, sprzętów. Piłka do kosza. Bo w tym obiekcie, w tym hotelu, z tego co się dowiedziałem, było, słuchajcie, boisko do koszykówki. Jest również w tym miejscu sala bankietowa, sala, którą można było wynająć pod różnego rodzaju, nie wiem, imprezy okolicznościowe. Można było na tutaj zrobić sylwestra. Są, słuchajcie, są przyprawy, są nawet różnego rodzaju rzeczy takie, które się
Do grilla tam.
używało kiedyś. No wstępnie powiem, że naprawdę dobrze zachowany jest ten obiekt. Oregano. Mikrofalówka nawet. Nie zdziwiłbym się, jakby działała. Dostałem również informację, że prawdopodobnie w tym obiekcie nadal działa elektryczność i że można zapalić na przykład światło. Tego jeszcze nie potwierdziłem, ale zaraz sprawdzimy. Sprawdzamy?
No dobra.
Zapali się światło?
No chyba nie.
No nie, tutaj się nie zapali to światełko, ale może w innym pomieszczeniu, zobaczymy. Nie, te drzwi skrzypiące.
O kurczę, zobacz na to. Czekaj, nie ma nigdzie żadnych czujek, ani kamer? Bo najbardziej się obawiam czujek, w sensie alarmu, ponieważ mógłby zawiadomić tutejsze służby albo ochronę, bo nie wiemy tak naprawdę, czy ten obiekt jest chroniony, czy po prostu jest tak zostawiony sam sobie. Ale zobaczcie na to, normalnie leżące czy wiszące koszule męskie. Jest ich tu chyba raz, dwa, trzy, cztery, cztery albo nawet pięć. W dosyć dobrym stanie się zachowały. I są haftowane, to nie jest byle jaki materiał. O ja, to robi robotę. A tutaj chyba mamy coś pokroju... Jak to nazwać? Portierni? Coś takiego jak portiernia. Bardzo dużo, słuchajcie, papierologii, różnego rodzaju dokumentów. Ja wychodzę z założenia, że takie rzeczy powinno się usuwać, ponieważ obiekt już nie działa kilka lat, a tak naprawdę jeśli wejdą tu ludzie nieproszeni, no to mogą z tego wynieść jakieś, słuchajcie, informacje o osobach, które tutaj przebywały, może nawet jakieś wyciągi bankowe. Moim zdaniem przy likwidacji takiego obiektu powinno się, słuchajcie, takie miejsca również usuwać albo zabierać tą dokumentację ze sobą. No strasznie dużo tutaj, słuchajcie, leży rzeczy. No naprawdę jestem w szoku. Żeby to wszystko sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda, no to musielibyśmy, słuchajcie, poświęcić chyba cały dzień. Nie mamy niestety tyle czasu na to, ale jest tego naprawdę cała masa. Jakieś hasła, loginy chyba do internetu prawdopodobnie. Nawet stary telefon. Kurczę. Cały zataśmowany. Zostawię go tak, jak tutaj był. No cała masa tego tutaj leży. Ten obiekt, z tego co wiem, jest opuszczony od około 6 lat. Co? Co tam leży? Zdjęcia. Zdjęcia osób, które no, może miały to jakąś, nie wiem, jakieś sylwestra, może jakieś urodziny, bo tak jak mówiłem, to miejsce można było wynająć. I wróćmy, słuchajcie, do obiektu. Został opuszczony prawdopodobnie 6 lat temu, w roku 2014, w wyniku pożaru, który prawdopodobnie wybuchł na drugim piętrze. Ktoś po prostu go podpalił. Z tego, co widziałem tam w wiadomościach, czytałem troszkę na temat tego obiektu. Sprawcę złapano, na szczęście nikt nie ucierpiał, nikt nie zginął, całe szczęście. No i w latach świetności to miejsce mogło pomieścić około 80 osób, a sam hotel posiada ponad 25 pokoi. Do pokoi jeszcze wejdziemy, słuchajcie, zajrzymy, ponieważ prawdopodobnie one są na piętrze drugim. Ale to piętro drugie to za chwilkę sobie obejrzymy, sprawdzimy. A póki co zajmiemy się parterem.
Zobacz te kwiatki, jakie one są, kurczę, wszystko takie naprawdę antyczne. Tutaj chyba jakaś loża VIP, z tego co widzę. Te krzesła skórzane. Pilot telewizora. A nie, to telefon. Chyba tak naprawdę kilka lat temu w każdym domu można było spotkać taki sprzęt. To się nazywało chyba telefon nie komórkowy, tylko stacjonarny. Stacjonarny. Dokładnie tak. Klucze. No nie chcę sprawdzać, czy do tych drzwi, ale położę je tutaj. Podręcznik słownika niemieckiego. Podręcznik słownik niemiecko-polski. No i teraz chyba właśnie wchodzimy do sali bankietowej, gdzie wyprawiano różnego rodzaju imprezy okolicznościowe. Ej, pierwsze co widzę, jak tu wszedłem, nie, to widzę tego misia. Zobacz na to, stary. Ten miś. Taki samotny, stojący po prostu na środku, na stole. Wokół nic nie ma, same stoły. I ten różowy miś, taki mega zniszczony, mega ubrudzony. No creepy, creepy troszkę. On siedzi na czymś. Na czym on siedzi?
Pewnie na menu.
Szczerze nie chcę dotknąć go, masz rękawiczki. Menu, no. Menu, masz rację. Zobaczymy. Co oni tu oferowali? Nie ma nic. Wyjęli wszystkie kartki. Zostawiamy tak jak był. Niech sobie pilnuje tej karty dań. I sprawdzamy dalej. Co tu ciekawego zobaczymy. Ej, no musisz przyznać, że naprawdę miejsce mega zachowane. Niezłe, co?
Jezu.
Zobacz, butelki od szampana.
Może znajdziemy jakiś alkohol.
To nie jest raczej polski szampan, polski alkohol. Jakiś chyba... Nie wiem, jak ktoś się zna, słuchajcie, może napisać w komentarzu, co to jest za język. Wydaje mi się, że to jest chyba niemiecki. Hamburg, tak, to są niemiecki alkohol, jakiś, nie wiem, szampan, może wino. Wygląda mi to bardziej na szampana. I ten mural tutaj. No mieli rozmach. Mieli rozmach. Namalować coś takiego w jakiejś sali bankietowej, kurczę, nawiązujące to jest chyba do Egiptu. Gdy widzimy palmy, tutaj chyba jest nawet piramida. No mieli rozmach. A to nie wiem, co to jest. Co to jest? Na co ci to wygląda?
Jakaś zasłona?
Zasłona? Mi się wydaje, że to jest bardziej coś...
Kurtyna?
Albo kurtyna. Coś grzewczego. Dobra. A tu jest chyba stolik. Możliwe, że to jest stolik DJ-a. Możliwe w sumie. Stary żyrandol.
O, miś kolejny.
Kolejny miś. Bez... O kurcze.
Ale teraz już bez ciała.
Ale czemu on ma tylko głowę? Zobacz, nawet oczy wyprute.
Ej, powiem ci, że w nocy chyba nie chciałbym tutaj przyjść. No wyobraź sobie, że znajdujemy coś takiego. A to jest chyba stary faks albo kasa. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co to takiego jest. No i tutaj... Aha, pojemnik na puszki, to standardowo. Zobacz na to. W kasie jest 100 zł. Kevin. Pozdrawiamy Kevina oczywiście, jeśli, nie wiem, może ktoś tutaj miał taki pseudonim w pracy. Kevin, Oliwia, Wojtek. Jak zobaczy to Kevin albo Oliwka, albo Wojtek, to pozdrawiamy oczywiście. Tak. Pamięć o was nie wygasła. I kwiatki. Te kwiatki troszkę mi zajeżdżają takimi kwiatkami pogrzebowymi, muszę przyznać. O i tutaj mamy...
Faktury.
Tutaj prawdopodobnie wydawali napoje. Wydawali, słuchajcie, jakieś alkohole.
O, jest tutaj zachowane menu.
Jest menu?
Zachowane.
O, super. Mamy menu, słuchajcie.
Zestawy obiadowe 12 zł.
Nie było zbyt drogo chyba. Chyba nie było zbyt drogo. No i tutaj pewnie stały alkohole na tej półkach. Karta win.
Pieczeń wieprzowa 7 zł?
No stary, 7 zł za... Ale wiesz co, to były inne czasy. To było 6 lat temu, to... Może było po prostu taniej. Pilot. Pilot, nie wiem, do telewizora możliwe. Aha, jakaś półka.
To wygląda jak pilot do zestawu gorącego jakiegoś.
Albo do jakiegoś właśnie LG, może do właśnie DVD.
LG.
Ale jest tego masa, masa tych rzeczy jest naprawdę... Jestem w wielkim szoku, że ten obiekt jest tak dobrze zachowany.
Patrz, nawet płyty są.
Odpalamy furzę? <laughs>
<laughs> Nie siada.
Ej, mega, naprawdę jestem mega w wielkim szoku. Dobra, chodźmy, bo obiekt jest dosyć spory. I musimy tak naprawdę zobaczyć wszystko, jak najwięcej. No i tak, mam nadzieję, że nie odpaliłem żadnego alarmu na tą chwilę. Zobacz, kamera stara. No ale nie, no ona nie działa, nie ma szans raczej.
Jak prądu nie ma.
No ale właśnie miałem informację, że podobno ten prąd jest. O ja. Ej, zobacz, co znalazłem.
Patrz, nawet jeszcze są picia.
To jest lodówka na napoje typu Pepsi, Mirinda. Działa? Ty, działa. Nie no, zimna nie jest, <laughs> ale działa.
Herbatka.
Herbatka? Ej, napiłbyś się takiej herbatki?
No.
Ty, jest w środku, <laughs> jest w środku, stary.
Jest!
Czekaj.
<laughs> Ale lód.
Ej, stary, jest tutaj. No nie, dobra. Komu herbatki? Kto chce herbatkę, niech napisze w komentarzu.
Patrz, flaszki premium.
<laughs> Kto chce herbatkę, niech napisze w komentarzu, żeby zrobić herbatkę.
Ty, one są pełne?
No, już byś się napił pewnie, co? Nie no, co ty?
Ej, ale dobra, ale wody są pełne.
Co ty gadasz?
No zobacz, zgrzewki wody. One są pełne nadal. No one są normalnie pełne. I tu nawet są jakieś słoiki, jakieś konserwy. No dobra, no nieźle. Idziemy dalej.
Patrz, apteczka. Z lekami jeszcze. Jakieś tabletki.
Drosteuch, syrop, pewnie na jakiś, nie wiem, ból gardła może.
Instrukcja pierwszej pomocy.
No ale tutaj nie ma przejścia.
Poza wideo.
Termowentylator, stary. Stara kuchenka. I stare żelazko.
A drugie piętro idziemy?
No wydaje mi się, że cały parter już zwiedziliśmy.
Jeszcze jest piwnica.
Jeszcze jest piwnica, ale może piwnicę zostawmy na koniec. Co na to?
No dobrze.
Zobaczmy. I pełno tych gazet. One naprawdę... To
Udana firma. Udana biznes.
powinien być rok gdzieś na którymś z tych gazet.
Coś im nie poszło.
Czekaj, jest rok wydania? 2001. 15 sierpnia 2001 rok.
19 lat temu.
19 lat temu, słuchajcie, no nadal tutaj wszystko leży. No dobra, idziemy na górę. Ej, tam jest jeszcze jedno piętro jest wyżej.
A jeszcze jedno, trzy piętra są.
To sobie sprawdzimy oczywiście.
To jakaś biurowa ten.
Dobra, wyłączę chyba panel LEDowy, bo na tą chwilę nie potrzeba. A tutaj to chyba już rozpalę. Ledzik.
O, korki.
No i wchodzimy chyba właśnie do jednego z apartamentów.
Są korki. Jest jakieś światło?
Czekaj, tutaj jest światło. No a weź odpal. To był alarm? Ej, zdjęcia z tego miejsca tak naprawdę. Możliwe, że to są osoby, które sobie robiły tu jakieś przyjęcia, tak jak mówiłem.
Nie wiem, to jest masakra chyba.
Czujesz ten zapach?
No. Nie wiem, czy tu ktoś... No. Czy to normalnie sobie można mieszkać.
Dziwnie tu pachnie.
Idź.
Czysto, czysto. Wiesz co? To był chyba pokój dziecięcy. Zobacz na tą kolorystykę. Te kwiatuszki na ścianach. Oj tak, to był pokój dziecięcy. Nawet puzzle są rozsypane tak naprawdę wszędzie. Oj tak. Poduszka, zabawki. Nie wiem, jakieś gazetki, świnka Pepa. A to są... Ej, to nie są przypadkiem takie wszywki na mundur, co się przyszywało, wojskowe? To była prawdopodobnie jakaś jednostka. Kąpielówki, stare buty. To jest kanapa. Telewizor. Toaleta. Ej, musisz to zobaczyć. Chodź, zobacz to. Tylko uważaj. Widzisz to? To jest wszystko zachowane.
A co to jest za słowik?
Czekaj, bo boję się, że w coś wejdę. Pasta do zębów Elmex. Do dzisiaj tak naprawdę <laughs> można ją kupić w sklepie. A <laughs> tą piankę używam nawet dzisiaj. Wczoraj używałem tej pianki Gillette w domu. Colgate. Jakieś, słuchajcie, szczoteczki. O kurcze. Muszę zrobić zdjęcie. Albo. Dobra, idziemy dalej. W całej tej półce jest też również masa jakichś innych przydatnych rzeczy do łazienki.
Później
Perfumy chyba. Perfumy, nie wiem, golarki, szczotki do zębów, jakieś znowu leki. Dobra, idziemy dalej. O, a to ja, witajcie. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, pamiętajcie, to jest mega ważne. Dobra, idziemy dalej, co? Bo jeszcze tych apartamentów mamy troszkę do zwiedzenia.
drugie. Nie, pierwsze. Ktoś nadal to wynajmuje.
I teraz tak naprawdę ostatnie piętro, poddasze tak naprawdę. Mamy chyba jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomieszczeń, do których zajrzymy. O, tutaj już troszkę zdemolowane. To jest troszkę dziwne, ponieważ jak widzicie, obiekt uległ Zniszczeniu prawdopodobnie przez wandali, ale nie wiem dlaczego. Tak naprawdę ta górna część hotelu została zniszczona. Zobaczcie, jakieś dziury w ścianach. Nie wiem, poprute te wszystkie pościele, poduszki. A sam dół jest w dosyć dobrym stanie. No zobacz, to nawet jest potłuczona ta kabina prysznicowa. Umywalka, wszystko zniszczone. No to mnie zastanawia, dlaczego tylko strych jest tak naprawdę zniszczony, a nie cały obiekt. Oczywiście to dobrze, że nie zniszczyli całego.
Patrz, lampa się spaliła.
Aha, no mówię ci, tu jest elektryczność. A to jest chyba przycisk do alarmu. Albo nie, to pożarniczy. No lepiej tego nie klikaj, nie klikaj tego.
A tutaj wygląda, jakby jeszcze było w budowie. Podłoga nie jest położona.
Ale nie, czekaj, już wiem. Już wiem, dlaczego to jest takie zniszczone. Bo ja czytałem o tym, że to właśnie w tym miejscu w 2014 roku wybuchł pożar.
Tutaj wybuchł pożar?
I prawdopodobnie to przez ten pożar ten hotel jest opuszczony. Ponieważ straty wyniosły w przeliczeniu około 100 tysięcy złotych, żeby to wszystko naprawić. A tu nawet możecie zauważyć, że drzwi są całkowicie spalone, więc to jest racja z tym pożarem. On tutaj wybuchł i prawdopodobnie właścicielowi nie opłacało się tego remontować, po prostu zostawił, a później opuścił. No czyli informacje się potwierdzają. No dobra, zwiedziliśmy górę, zwiedziliśmy, słuchajcie, pierwsze piętro, parter. Zostało nam chyba tylko sprawdzić jeszcze piwnicę. Ciekawym elementem tego miejsca jest to drzewo. Nie wiem kto i po co <laughs> postawił tutaj, słuchajcie, drzewo w środku budynku. Bo to nie jest żadne sztuczne drzewo, jak widzicie, to jest naprawdę prawdziwe drzewo. Ono chyba, no nie no, żywe to raczej ono nie jest, ale co ono tutaj robi, to tego już się raczej nie dowiemy. No i mamy piwnicę. Ej, zobacz, łazienka tak naprawdę wygląda jakby, nie wiem, jakby wczoraj ktoś stąd wyszedł, po prostu zostawił to wszystko tak jak wcześniej, to tutaj wszystko było i to wygląda tak naprawdę nienaruszenie. Te drzwi tylko są dosyć jakieś zagrzybiałe, nie wiem. Ale sama łazienka, same toalety wyglądają w porządku. Ja jestem w szoku, zobacz, lustra. No to akurat potłuczone.
A czemu ta toaleta jest zamknięta? Nie wiem. Ale chyba nie chcę tam zaglądać. No to chyba wszystko. Tutaj mamy jeszcze jakiś składzik na...
Ja bym tu nie wchodził.
Czemu nie? O ja. Ej, to są normalnie korytarze, jakieś podziemia tego hotelu. Widzisz to? Czyli tak naprawdę pomieszczenia jakieś maszynowe, stare buty. Zajrzymy tak szybko.
Uważaj.
Widzę, widzę, widzę.
Jezu.
<laughs> Nie widziałem tą dziurę, spokojnie.
Zawał.
Śmierdzi grzybem.
Jeszcze widziałem, jak mówię.
Ej, flaga amerykańska. Wiesz co, strasznie tutaj śmierdzi. Zobacz, to jest amerykańska flaga. Weź to nagraj.
To są te płyty.
A to są kasety do odtwarzacza.
Znaczy kasety.
A, stare buty.
Chyba dla siebie.
Dobra, uważaj na nogi.
To są takie...
Są tak jakby, no nie wiem, nie studzienki, ale są dziury w podłodze.
Uważaj na szczury też.
Stare łyżwy. No, takie składziki tu chyba były. Składziki hotelowe.
Powietrze.
Może trzymali tutaj po prostu zapasy, nie wiem, różnego rodzaju pościeli, sprzętu. Oho, suszarnia. Zobacz, suszarnia. Tak. No dobra, tu chyba nie będziemy wchodzić. No dobra, tu jeszcze jest jakieś pomieszczenie, sprawdzimy szybko. I wydaje mi się, że będziemy się powoli ewakuować z tego obszaru, z tego miejsca. Wydaje mi się, że to jest naprawdę jeden z lepszych obiektów, w których byłem na ten moment. Naprawdę jest dosyć ciekawy, bardzo dobrze zachowany. Pełno leży elementów, które tak naprawdę wyglądają, jakby to było wczoraj pozostawione, wczoraj opuszczone. Co?
No tam się świeci światło.
Nie no, czekaj, no światło po prostu pada, no ale dlaczego? A chodź zobaczymy stamtąd, czy jest przelot do tego pomieszczenia. Ty, no nie ma przelotu.
Nie wiem, dziwne to było. Skąd światło, słuchajcie, w podziemiach hotelu zapalone? Możliwe, że tam było po prostu okno, które dostarczało tego światła. No dobra. Chyba będziemy, słuchajcie, się powoli zawijać, ponieważ obiekt został tak naprawdę całkowicie przez nas zwiedzony. I tak jak już powiedziałem, jedno z ciekawszych miejsc, w których byłem. Więc
Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz napisać komentarz, to przypnę wam serduszko. Trzymajcie się i widzimy się w następnych filmikach.